Inwestycje drogowe w powiecie dębickim. W tym roku na poprawę jakości nawierzchni oraz budowę chodników przeznaczone zostanie w sumie około 17 milionów złotych. Już niebawem rusza remont ponad 5-kilometrowego odcinka Brzostek, Kamienica Górna, Smarżowa oraz mostu na potoku Kamienica w Bączałce. Zadanie opiewające na blisko 5 milionów złotych w 70% pokryje dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Remonty na odcinku drogi w miejscowościach Wola Brzostecka, Kamienica Górna, Bączałka i Smarżowa to nie jedyne zadania, jakich podjął się powiat dębicki.
Okres letni jest takim naturalnym okresem, gdzie te inwestycje są w swoim apogeum. Mamy bardzo dużo inwestycji teraz, które są aktualnie prowadzone przez powiat dębicki jako inwestora. Takie dwie najważniejsze to jest remont drogi Brzostek-Smarżowa. Plac budowy jest przekazany już wykonawcy, wykonawca jest na budowie i rozpoczyna pracę. Prace od miesiąca już również trwają na odcinku drogi powiatowej Dębica-Zdziarzec w miejscowościach Róża, Zasów. To są dwa takie dość duże odcinki dróg, bo jeden to jest ponad 5,5 km, drugi to jest ponad 4 kilometry wraz z chodnikiem. Natomiast powiat dębicki realizuje bardzo dużo inwestycji również chodnikowych. Podobnie jak w ubiegłym roku, gdzie mieliśmy 17 inwestycji właśnie drogowo-chodnikowych, tak w tym roku również zbliżamy się do 20 zadań, które w każdej gminie powiat dębicki realizuje wspólnie z samorządami lokalnymi, czyli z gminami. Za co właśnie też chciałbym podziękować lokalnym włodarzom, czyli wójtom, burmistrzom, że wspólnie te inwestycje realizujemy. Jesteśmy akurat tutaj w miejscowości Paszczyna, chociaż jesteśmy na granicy Brzeźnicy i Paszczyny, gdzie kończymy wspólnie z gminą Dębica realizację kilometrowego odcinka chodnika, potocznie nazywany tutaj do Góry Śmierci, gdzie to jest bardzo ważny ciąg, no, poprawiający przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców i Paszczyny, i Brzeźnicy, korzystających tutaj chociażby z muzeum przy Górze Śmierci czy z cmentarza. Także wszystkie te inwestycje mają jeden wspólny mianownik, a mianowicie poprawę bezpieczeństwa mieszkańców i komfortu podróżowania i zarówno tego samochodowego, jak również komfortu i bezpieczeństwa pieszych.
Ta inwestycja poprawia bezpieczeństwo dochodzących tutaj do Góry Śmierci, że patriotyczne miejsce, cmentarza, parafia Buskowo Siedle, jeszcze więcej osób tutaj dochodzących. Powstaje parking, ale mówimy o chodniku, który jest bardzo potrzebny. Był robiony w dwóch etapach. W tym miejscu podziękować Starostwu i oczywiście włodarzom też gminy, bo partycypacja po 50 do 50% była tej inwestycji. Także jeszcze raz tutaj w tym miejscu chciałbym podziękować za ten chodnik, który jest już ku końcowi do oddania.
Część inwestycji realizowanych przez powiat dębicki dobiega końca i już niebawem zostanie oddana do użytku. Wiele zadań jest również w planach.
Jeśli chodzi o zakończone inwestycje, to tutaj jesteśmy na finiszu inwestycji Brzeźnica-Paszczyna chodnikowej, to jest około pół kilometra chodnika o wartości 500 tysięcy. Drugą inwestycję, którą będziemy kończyć lada dzień, to jest w miejscowości Stasiówka pół kilometra chodnika i bardzo ważna inwestycja dwuletnia, która na koniec sierpnia będzie zakończona, to jest budowa drogi i chodnika w miejscowości Głobikowa, Braciejowa. Tam również wykonawca już kończy pracę. Zostały tylko takie kosmetyczne prace związane z pogłębianiem rowów, oczyszczaniem. Także myślę, że na koniec sierpnia będziemy mieć kilka dużych, ważnych inwestycji dla mieszkańców powiatu zrealizowanych i oddanych do użytkowania. Na ostatniej sesji radni powiatu dębickiego zaakceptowali i uchwalili uchwałę związaną z planowanymi inwestycjami na kolejne lata. Zarząd Dróg Powiatowych, pan dyrektor Tomasz Pyzia tutaj zaproponował inwestycje praktycznie w każdej gminie. I to inwestycje zarówno związane z przebudową dróg, jak również budową nowych chodników. I tu chociażby wspomnę o miejscowości Grudna Górna, Grudna Dolna, Siedliska Bogusz, w miejscowości Jaworze Górne, Jaworze Dolne, Gołęczyna, Połomia. To są te miejscowości, również Łęki Dolne, do Machowej. Także tych inwestycji, które planujemy, jest bardzo dużo na kolejne lata. Mamy je gdzieś usystematyzowane, spisane, wiemy, jak chcemy działać. Są one uzgodnione z naszymi radnymi powiatowymi, ale również z samorządami, to co powiedziałem wcześniej, gminnymi, czyli z burmistrzami i wójtami danych gmin. Także myślę, że wspólnie tutaj właśnie z gminami będziemy realizować bardzo dużo inwestycji w najbliższych latach, tak żeby właśnie poprawiać to bezpieczeństwo i komfort mieszkańców.
Jak zaznacza wicestarosta powiatu dębickiego Adam Pieniążek, inwestycje drogowe realizowane są praktycznie w każdej gminie powiatu dębickiego. Koszt prac pokrywa nie tylko powiat dębicki z własnego budżetu. Ich wykonanie możliwe jest dzięki pozyskiwaniu różnych źródeł finansowania.